Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą. Nie mogę zebrać myśli, kiedy jesteś obok. Jesteś, obok. Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą. W radości i smutku chcę, byś był obok. Byś był obok.
Spokój, cisza. Tylko my i cztery ściany zatopieni w objęciach. Jak w Atlantyku Titanic, babies making babies. Tak ty dami Thompsonami, tylko ja i moja miss. Precz z telefonami, dziś romantik. Z płomykami świec, rysy naszych twarzy zalewa nas półmrok. Za oknem deszcz, czy też tak chcesz? Bo ja bardzo chciałbym razem z tobą odciąć się, odseparować, gdzieś zaszyć.
Niech nic nie martwi, nie trapi, ja i ty, nasze serca wyznaczające swój własny rytm. Przy kolacji wina, lampki, z uśmiechem na ustach snuć plany i marzyć.
Będąc nierozłączni, jak Bonnie i Clyde to dziś w harmonii ze sobą.
I światem tak podłym.
Wiesz, jedyne co mogę, to do tego dążyć, bo dużo dałbym właśnie za to, by tak spędzać wieczory.
Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą. Nie mogę zebrać myśli, kiedy jesteś obok. Jesteś, obok. Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą. W radości i smutku chcę, byś był obok. Byś był obok.
Zgasło światło, zapalona świeczka muzą, nie ma z kim zamienić słowa, wokoło pusto, zagubiony w swym świecie, nie mogę usnąć, choć powieka senna, spogląda na łóżko, z piwa puszką, jedynym rozmówcą lustro, jak beton spijające toastów mnóstwo.
Łyk po łyku minuty krążąc w noc długą, gwiazdy i księżyc dający półmrok.
Już północ, godzina duchów, S M S podniesie na duchu, któż źle cóż, w ręku sześć lat kacetu. Nie mogę się skupić, nie ma najmniejszych szans, dziś odpadaj Grzesiu.
O nieliczne dały wiele, by być tu w tym miejscu, delektować się wolnością, radością w sercu.
A ja sam jak palec tęsknię w ten smutny wieczór, wiele dałbym, żeby z dniem słońca blask nadszedł już.
Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą. Nie mogę zebrać myśli, kiedy jesteś obok. Jesteś, obok.
Do jutra masz termin, rozumiesz?
Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą.
Inaczej powiesz do widzenia swojej dupeczce.
W radości i smutku chcę, byś był obok. Byś był obok.
Pytasz, czym jest miłość, łączy ludzi jak era, pytasz, czym ja i ty, które wędrując w świecie poprzez kolejny etap napotkały na drodze pisane im pokrewieństwa, nie bacząc na przeciwieństwa.
Dwie połówki, dwa serca.
Chcę razem pokres nas zawsze tam, gdzie ty, jak Lady Pank, razem w objęciach budzić się i chodzić spać. W bezkresach nieba, które razem chcę stworzyć z tobą, maleńka.
Jesteś dla mnie wszystkim, z tobą płakać i śmiać się. Wszystko jest z tobą, ja i ty czytaj razem.
Wspólny spacer po życiu jak wstążka, krętych ścieżkach malowniczych jak Rembrandt, czy brutalnych jak Wietnam. Z twą pomocą przetrwać, jeśli dasz mi szansę, kobieta taka jak ty, ze zwykłym chłopakiem.
Niezwykłym chłopakiem.
Ze zwykłym chłopakiem.
Jesteś dla mnie wszystkim, wszystko jest tobą. Nie mogę zebrać myśli, kiedy jesteś obok. Jesteś, obok. Jesteś dla mnie wszystkim, wszystkim, wszystko jest tobą. W radości i smutku chcę, byś był chcę, obok. Byś był obok.